Hej, czat, zapraszam was na serwer, znaczy nie zapraszam, tylko raczej bardziej konkurs robię dołączenia na serwer survival. Niestety znowu na Aternosie, więc będziecie musieli posiadać konto Aternos, jeśli chcecie grać, kiedy chcecie. A jak nie chcecie grać, kiedy chcecie, tylko kiedy będzie serwer po prostu odpalony przez jakiegoś użytkownika, kto odpali, kto oczywiście będzie miał dostęp, no to wtedy będziecie mogli tylko wejść, czyli tak. Wymagania to jeśli chcecie odpalić serwer, kiedy chcecie, to musicie po prostu, wiecie, mieć konto Aternos, to jest polecane takie, bo dostaniecie dostęp do konsoli. Jak macie konto Aternos, to napiszcie swój nick na Aternosie. Drugie wymagania to Discord, podajcie swój nick i hashtag na Discordzie. I trzecie wymaganie to jest swój nick na ten, no, w Minecrafcie. Będę losował po prostu paru tam graczy, powiedzmy z trzech graczy. I no, tych trzech graczy będzie mogło po prostu dołączyć na serwer sobie, kiedy chcą, jeśli mają konto Aternos. Tak to będą po prostu mogli grać na serwerze, bo whitelista jest włączona. Jest taka, o, jest tutaj whitelist, no, jak widzicie, jest włączona whitelista, więc niestety będziecie musieli posiadać no, dostęp do serwera. To będą trzy osoby wylosowane i no, to są trzy, prawie wszystkie, no, to są wszystkie wymagania. No i trzeba być fajnym byczkiem. Nie, fajnie by było, jakbyście nie byli grieferami, ale to nie są wymagane. Więc no, to są wymagania, no, serwerowe. Więc czat, zapraszam na serwer, jeśli będziecie mieć whitelistę. Jeśli bierzecie udział, to bądźcie chociaż aktywni na tym serwerze, fajnie by było. No to tak, widzimy się w następnym odcinku lub w moim streamie i nara.
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.